<clears throat> S S D C X czterysta Goodram, generacja druga. Tu są parametry pamięci trzy D Nand T L C, SATA trzy, jeden terabajt. Yy, nazwa, polski producent. Tak to się widzi, wszystko elegancko. Wkładamy go do laptopa, za chwilę sprawdzimy, dane będziemy przerzucać i zobaczymy działa, działanie. Ok, dysk już zamontowany w kieszeni, widać ranty, czyli jest kilka milimetrów chudszy. A tu jest Toshiba, która ma za sobą już prawie siedemnaście tysięcy godzin, co przekracza ciągłej pracy ponad jeden rok. No ten dysk jeszcze trochę popracuje, ale on już jest, powiedzmy, jedną drogą na drugim świecie. Produkcja Filipiny. Yy, tak to wygląda. Za chwilę ciąg dalszy i zobaczymy, jak się będą dane przerzucać, jaką prędkością. Ok, nagrywa się. Kilka cięć będzie, bo jednym, jedną ręką nagrywam. Scanning and repairing e, hard e, S S D partycja C. Ok, wszystko działa. I tak, e, tutaj na wstępie odpalimy oczywiście pięć tysięcy reklam. To jest tak, jak chodzi o jeden terabajt, bo to są tak, już mówię, to są wartości podawane przez producenta systemu dziesiątkowego, a tu jest wyświetlana wartość przez komputer system dwójkowy. Po prostu coś takiego sobie zrobiłem, sprawdziłem, wszystko pokrywa się. I na przykład jak macie tutaj, czekaj, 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 o. Jakby było równo jeden terabajt, czyli przez producenta podane tysiąc, to byłoby dla użytkownika tyle. Gdy dysk jest dziesiątkowym, czyli tysiąc dwadzieścia cztery razy tam tysiąc, to wchodzi yy, jeden, no, terabajt, czyli tysiąc dwadzieścia cztery giga, czyli użytkownik ma troszkę więcej. I co zaskoczony jestem, nie zapisuj. Wchodzimy w dysk, tu mój komputer, no tysiąc dwadzieścia cztery. Ekstra, Goodram. Goodram naprawdę fajnie robi. Ok, teraz podłączamy mojego dziadka. Ale żeby nie było, to jeszcze odpalimy tu. Co? Aplikacja... Aha, nie istnieje. Yy, tak, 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 bo na tym dysku wszystko jest. I pewne pliki, no nie mogą być um. Musimy zrobić to w inny sposób. Jest, doczytało mi dane. I teraz powiedzmy, może ja odpali? Zobaczymy. Zobaczymy, co to pokaże. Pierwszy raz w życiu ten, ten sposób coś tam robię. O, jest, odpaliło starego dysku. Tu jest ten stary dysk. Ten, o którym mówiłem, mamy jeden, no, jeden rok, trzysta dziesięć dni. Danych mamy zapisane trzydzieści trzy terabajty. cztery tysiące osiemset y, włączeń dysku. Czy ta iglica tam napierdzielała i to dobrze. Żywotność dysku osiemdziesiąt jeden procent. A, przepraszam, to jest S S D. Nie wiem dlaczego tu C jest, tu jest C i tu jest C. Kurde. Dobra, to jest tak. Ten dysk to jest nowy dysk. Trzy uruchomienia, zero godzin pracy, technologie smart, zero zapisu i ten. Zobaczymy, ile zapisu będzie. Tu jest dysk Toshiba. To jest ten właśnie dysk, który został wyjęty i on ma szesnaście i pół tysiąca godzin, co przekłada się na cztery tysiące osiemset uruchomień. I tu jest równo tysiąc, a tutaj mamy tysiąc dwadzieścia cztery, dokładnie tysiąc dwadzieścia cztery przecinek dwa giga, czyli jest inny system. Jak można porównać, talerzówka S S D, ale tu mamy S S D jeszcze Hynixa sto dwadzieścia osiem, równo. Jak wejdziemy, jak wejdziemy tu, no momencik, sto dwadzieścia osiem daje sto dziewiętnaście i dwadzieścia jeden. To taka ciekawostka, jak chodzi o dyski. Wchodzimy w mój komputer i mamy sto siedemnaście. I tu już jest coś innego. Dziwnie, dziwnie to pokazuje, no ale dobra, działamy. Bierzemy tak, cyk. Oj, będzie się działo. I jedziemy. Prędkości. Oho, wykryto.
Na razie trwa obliczenie. Ja może zatrzymam, żeby nagranie nie szło, bo akurat mam do dziesięciu minut max nagrywania. O, jest. Oj, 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 słabizna. Ale pod dziewięćdziesiąt dociąga. Czyli trzy godziny będzie się kopiowało sześćset giga danych. Zobaczymy, jak to będzie. Pasowałoby dwa tera, ale dwa tera było za drogie, więc był, mamy jeden tera. Dobra, niech się kopiuje, niech to idą dane. Zobaczymy, jak to będzie. A tak to wygląda. Hmm, jeszcze co, aha, wiem, co miałem pokazać. Jak chodzi o dyski. Czyli tu będzie... Dobra, wszystko wiadome. Tak to wygląda. Nie ma co przedłużać. Yy, Toshiba nie jest ciepła, ale laptop się za to grzeje. pięćdziesiąt pięć dziesięć. Czekaj, dokładnie zaraz pokażę parametry laptopa, jak się u... No, tu jest, tu jest i siedem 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 H Q, czterydzeniowy ośmiowątkowy procesor, osiem giga RAM, sześćdziesięcioczterobitowy i Windows to jest H dwadzieścia, dwadzieścia dwa H dwa, dziesiątka Home. Aktualizacja była nie, niedawno robiona. Tak to wygląda. No to dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej. Tak szybko chciałem pokazać o Goodramie. Co i jak wygląda sytuacja. Będę monitorował, co jakiś czas będę jakiś filmik wrzucał. Na pewno znajdziecie mnie na TikToku pod nazwą Maruda dwadzieścia trzy z małych liter. No to trzymajcie się, hej.